Fotograf to jest ktoś, kto patrzy i dostrzega. Samo patrzenie nie jest jeszcze dostrzeganiem, bo bywa tak, że my wiele rzeczy widzimy, ale potem nagle wychodzimy na przykład po podróży z samochodu i nie pamiętamy ani jednego widoku czy jednego momentu z tej całej podróży, prawda? Więc jeżeli fotograf to jest ktoś, kto patrzy i dostrzega. Jak już dostrzeże, to musi starać się zrozumieć. Czyli musi nastąpić pewien proces jakby zrozumienia tej sytuacji, a dopiero potem jest moment naciskania na spust migawki, czyli tak naprawdę interpretacji. I ta interpretacja jest jakby najtrudniejsza, dlatego że z jednej strony trzeba dostrzec, trzeba wiedzieć, co się fotografuje i trzeba to zinterpretować. Z jednej strony tej interpretacji mamy jakieś historie związane z techniką, czyli od, odpowiedni aparat, odpowiednia przysłona, dobór warunków, a z drugiej strony jest nasza osobowość, to na ile jesteśmy w stanie to wszystko zrozumieć, dostrzec, na ile jesteśmy błyskotliwi, na ile to potrafimy wszystko przenieść. I z tym wszystkim się wiąże no, pewna odpowiedzialność, bo fotografując z miliona kadrów wybieramy jeden i komuś oferujemy ten właśnie nasz, wybrany przez nas jeden kadr z tego miliona możliwych.